Proszę Państwa, zwracam się do Państwa, którzy są gdzieś tam na dole, bo my jesteśmy piętro wyżej, na antresoli, żeby porozmawiać na kolejny temat związany z budowaniem, z remontowaniem, z tym, żeby Państwa dom był ten idealnie idealny. Szymon Bielenis jest moim kolejnym gościem, firma Tritop.
Dzień dobry Państwu.
Bardzo serdecznie, Panie Szymonie, witam. I tutaj zacznę z Panem tę rozmowę historycznie, bo mieliśmy takiego króla, Kazimierza Wielkiego, który kiedyś zostawił Polskę drewnianą, zostawił tę drewnianą, a zbudował murowaną. Natomiast pan będzie orędownikiem zupełnie czegoś innego, żeby wrócić do tej Polski drewnianej. Drewno jako materiał do budowy domu. Tak sobie o tym postanowiliśmy w sobotnie popołudnie porozmawiać. Podobno dobry pomysł z drewna budować.
Tak, myśleliśmy o tym, żeby najbliższy rok pod hasłem Antykazimierz rozpocząć, czyli nauczyć się i nauczyć innych, że można oprócz murowania też budować w drewnie i doprowadzić do tego, żeby jak największa część rynku stała się udziałem budownictwa drewnianego w różnej postaci. Czy to chodzi o domy, czy to chodzi o przedszkola, szkoły, budownictwo wielorodzinne, czy też hale na przykład.
A to jest popularne w Polsce, bo mam wrażenie, że jeżeli myślimy domek drewniany, tak bardzo ogólnie do tego podchodząc, to o, na działkę to tak, altanka to tak, ale dom, że mam w nim mieszkać i on jest z drewna, drewno to jest naprawdę, tu proszę o jakieś takie argumenty za, że warto, że są tego wyraźne plusy, no to daję panu teraz półtorej godziny, żeby je wszystkie wymienić. Ale tak serio, drewno do budowy domu, dlaczego tak?
Drewno staje się popularne jako alternatywa ze względu na to, co się dzieje na rynku, ze względu na ceny energii, które są dużym składnikiem cen materiałów budowlanych tradycyjnych, takich jakie służą do murowania, do betonu, do produkcji stali. Przy drewnie duża część tych kosztów odpada ze względu na to, że drewno pozyskujemy w stanie gotowym do użycia, nie trzeba go przetwarzać. To jest jakby pierwszy element, który sprawia, że drewno staje się popularne. Drugim jakby argumentem za tym, żeby używać drewna, jest ekologia. Jesteśmy już w momencie jakby świadomości ekologicznej takim, że wiemy, że chcemy mieć jedzenie bez dodatków chemicznych, bioprodukty, że chcemy, żeby nasze ubrania były z naturalnych materiałów, żeby nie było tam syntetycznych tworzyw. Chcemy mieć samochody, które mają jak najmniej emitować spalin, być jak najczystsze dla środowiska, a budownictwo dopiero, dopiero powoli zaczyna dojrzewać do zmiany podejścia. A jeżeli popatrzeć na badania o wpływie na środowisko, na zmianę klimatyczną, o produkcję dwutlenku węgla, to okazuje się, że samochody są odpowiedzialne na przykład za kilka procent, w zależności od metody obliczeniowej, a budownictwo od 30 do 60% emisji. Rynek skupił się na samochodach, budownictwo zostało pominięte. Myślę, że teraz jest czas na to, żeby popatrzeć też pod kątem budownictwa. Natomiast kluczowym argumentem, na którym my się skupiamy, jest zdrowie, ponieważ Budownictwo zawiera w sobie duże ilości chemii budowlanej pod postacią klejów, lakierów, farb, materiałów łączących w meblach, w panelach podłogowych, w wykładzinach itd., itd. Całe to środowisko, w którym spędzamy większość czasu, a przeciętny obywatel naszego kraju spędza w pomieszczeniach, w budynkach 70% swojego czasu, czyli to jest teraz nasze naturalne środowisko życia. Jesteśmy otoczeni chemią budowlaną w takiej czy innej formie i ta chemia na nas wpływa pod postacią kurzu na przykład, no bo kurz składa się z tego, co się ściera z mebli, z wykładzin, z okładzin, z farb, które odparowują. I kiedyś nie zdawaliśmy sobie jako społeczeństwo z tego sprawy, że to może mieć na nas wpływ, że to może nas podtruwać, tak jak nie zdawaliśmy sobie sprawy na przykład z istnienia mikroplastiku. Teraz już wiemy, że jest mikroplastik, że jest groźny w butelce, że jest groźny w wodach morskich, oceanicznych, potem to zjadamy w rybach i tak dalej. Tak samo uzyskaliśmy metody, które pozwalają nam określić wpływ środowiska, w jakim mieszkamy, na to, w jakim stanie jest nasz organizm, nasz system immunologiczny. Więc po to, żeby skupić się na zdrowotnym aspekcie budownictwa, postanowiliśmy wybrać po długich poszukiwaniach materiał, który ma tego najmniej, a w zasadzie pozwala się zastosować w czystym stanie bez dodatków chemii, czyli właśnie drewno. Czy to była odpowiedź, czy trochę odpłynąłem?
Czyste drewno, bo tak idzie pan właśnie w tę stronę.
Czyste drewno, tak.
Rzeczywiście w branży chociażby takiej, jak idziemy na zwyczajne zakupy, to coraz częściej ludzie czytają etykietę, z czego to jest zrobione. To się w gastronomii nazywa czystą formułą, że nie ma dodatków.
Tak.
Tutaj też rozumiem, że idealnie by było budować z czystego drewna. To jest realne, żeby...
To jest możliwe i co więcej robimy to. Od kilku lat budujemy domy z czystego drewna, bo właśnie sobie przypomniałem, że w poprzednim pytaniu był element, z czym kojarzy się budownictwo drewniane. Właśnie z domkiem letnim, z domkiem na działkę. I to jest budownictwo na bazie drewna, ale nie do końca drewniane, ponieważ drewno stanowi część konstrukcji takich budynków, właśnie słupki, belki, ale wypełnione już jest czymś zupełnie innym, materiałami izolacyjnymi i wykańczone również, na przykład płytami gipsowo-kartonowymi lub innymi produktami wykończeniowymi, więc tego drewna tam jest kilkanaście procent, a jeśli mówimy o budownictwie drewnianym, to my w naszej firmie, w naszym podejściu mamy na myśli budownictwo z litego drewna.
Czyli każdy element, jest taka możliwość, żeby był drewniany, dach, ściana, wszystko, wszystko, wszystko holistycznie.
Strop, drzwi, okna. Tak,
Chcieliśmy użyć tego słowa, no to holistycznie. Powiedzmy o tym, że holistycznie.
jeszcze raz powiedzmy sobie, holistyczne podejście do budownictwa.
Czyli rozwijamy temat. Trzy kropki dla pana albo i więcej. Holistycznie drewniany dom, czyli jak? Co jest z drewna, a gdzie musicie użyć czegoś innego? Czy nie musicie?
Jeszcze raz w takim razie cofnę się do tego, jak jest postrzegane budownictwo drewniane. To jest najczęściej wyjęcie jednego elementu, czyli na przykład pustaków i bloczków, zastąpienie go w pomyśle na budowę, na realizację budynku elementem drewnianym, a cała reszta zostaje, czyli okładziny, okna, system wentylacyjny, grzewczy, całe środowisko, które stanowi o tym, że dom się nadaje do użycia, wszystkie instalacje, wszystkie elementy pozostają w tradycyjnym wydaniu. A jeśli chcielibyśmy dom drewniany, który nam odda wszystkie swoje zalety drewna, który pozwoli na trwałość, na jakość, na najwyższy komfort życia w takim budynku, no to trzeba przemyśleć krok po kroku całe te wszystkie aspekty budowania, tak? Więc zaczynamy od, może jeszcze inaczej do tego podejdę. Szukając dobrego rozwiązania, które chcielibyśmy w naszej firmie proponować naszym klientom, a byliśmy najpierw biurem projektowym i parę lat temu postanowiliśmy oprócz projektowania też budować domy. Chcieliśmy mieć produkt kompletny, oprócz obsługi całego procesu budowlanego, czyli wystarczy mieć działkę, przychodzą Państwo do nas, robimy projekt, dobieramy rozwiązania, pilnujemy budżetu, kosztorysujemy, robimy administrację i budujemy ten dom. To żeby ten dom był też kompletnym rozwiązaniem, nie zbiorem rzeczy wyczytanych w gazecie albo zobaczonych na targach i wybieram to, wybieram tamto, tylko był kompletnym systemem. Nazwaliśmy to sobie w firmie systemem Tritop, gdzie mamy na każdy aspekt projektowania i wykonawstwa grupę produktów, które ze sobą współpracują. I tak na przykład płyta fundamentowa, która odpowiada sposobowi traktowania budynków przez nas, jest ocieplana nie styropianem od dołu, tylko jest ocieplana wełną drzewną od góry. Dzięki temu zimną płytę fundamentową zostawiamy poza budynkiem, a ciepłe, izolacyjne, naturalne materiały na bazie włókna drzewnego wkładamy do budynku. Mamy cieplej, nie mamy mostków termicznych, mamy naturalne materiały. To taki jakby obrazowy przykład, że rzeczy, które wydają się już raz zdefiniowane i robi się je zawsze w taki sam sposób, nie do końca takimi są. Jeśli dokładnie się im przyjrzeć i przeanalizować, to się okazuje, że można je łatwiej, prościej i lepiej wykonać. Taką drogę odbyliśmy przez wszystkie elementy budynku. Niektóre zostały bez zmian, niektóre jakby skonstruowaliśmy po swojemu, zamieniając na przykład murowanie i wylewanie stropów nadproży belek wieńcowych litą konstrukcją drewnianą, która jest oprócz tego, że nośna, to jest jednocześnie ciepła i do tego magazynuje ciepło, czyli utrzymuje temperaturę w czasie.
Jak to mówią młodzi ludzie, robi wrażenie. Proszę mi uwierzyć, bo to, co pan mówił, rzeczywiście robi wrażenie. Natomiast jeszcze chętnie posłucham o tym, z jakiego drewna budujecie, bo pewnie są gatunki drewna bardziej lub mniej do tego się nadające.
Cieszę się. Mhm.
I też od razu coś, co było dla mnie ciekawostką, drewno księżycowe, to skąd wy je?
Mhm.
Z księżyca, z Hermaszewskim?
Z ciemnej strony.
Przywieźliście o tym produkcie premium, który macie, czyli jakie drewno jest ideolo, żeby zrobić fajny dom, no i o drewnie księżycowym, który jest, rozumiem, taką półką, najwyższy level tego, co oferujecie klientom.
Mhm.
No to zacznijmy od drewna. Z czego możemy budować, panie Szymonie?
Najczęściej w Do budownictwa używane jest drewno iglaste. Świerk, jodła, sosna to jest drewno konstrukcyjne, najbardziej popularne i dostępne w naszych okolicznościach geograficznych. I sposób przygotowania i zastosowania tego drewna jest zależny od celowości projektu. Co innego będziemy proponować przy budownictwie przemysłowym, halowym, magazynowym, co innego do budownictwa użyteczności publicznej, czyli właśnie przedszkola, szkoły, hotele czy budynki biurowe. Co innego będzie proponowane dla użytkowników indywidualnych, którzy chcą mieć swój wspaniały, wymarzony dom. Jeszcze inne produkty są dla odbiorców typu deweloperzy, firmy inwestycyjne i nieruchomościowe. Natomiast w każdym z tych pomysłów osią jest drewno i minimalny zakres przetworzenia tego drewna, czyli żeby zostawić je w jak najbardziej naturalnym stanie, bo wtedy jest najlepsze w użytkowaniu i w razie, że tak powiem, zakończenia funkcji budynku można go użyć ponownie, bo nie jest poklejone, nie jest w jakiś sposób chemicznie przetworzone, tylko dalej mamy do czynienia z czystym drewnem. A naszym flagowym produktem to jest tak, drewno księżycowe.
Spójrzmy w górę, księżycowo.
Tu mamy kilka księżyców nad sobą, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Generalnie drewno księżycowe, no to oprócz tego, że to jest bardzo dobre hasło dające rozpoznawalność, jest to produkt od 30 lat promowany przez austriacką firmę Toma, której jesteśmy partnerem. I księżycowość drewna da się w dosyć łatwy sposób wytłumaczyć. Ogólnie taki prefabrykat, który tutaj mamy przed sobą, jest złożony z kilku warstw drewna w stanie naturalnym, łączony za pomocą kołków wprasowywanych hydraulicznie w tak przygotowaną na stole montażowym ścianę. To wszystko jest wykonywane przy dokładności laserowej, przy użyciu robotów, także technologia najwyższej jakości przy użyciu pierwotnych materiałów. I żeby drewno pozwalało się użyć w stanie naturalnym, trzeba bardzo dobrze wybrać surowiec i go przygotować. I taka preselekcja surowca odbywa się najpierw na poziomie geograficznym, czyli drewno jest pozyskiwane tylko powyżej określonej wysokości nad poziomem morza, z tego co pamiętam powyżej 800-900 metrów nad poziomem morza, bo tam gatunki używane do produkcji drewna konstrukcyjnego czują się najlepiej i to drewno jest najlepszej jakości. Drewno, którego używamy, jest ścinane w alpejskich górach w Austrii i w Schwarzwaldzie w Niemczech. Kolejnym ważnym elementem wyboru i przygotowywania surowca do produkcji prefabrykatów drewnianych jest pora roku. Drewno jest ścinane tylko zimą, ponieważ wtedy nie ma wzrostu, nie ma przyrostu naturalnego, nie ma w drewnie soków, cukrów. Dzięki temu nie ma pożywienia dla insektów, dla grzyba, dla pleśni, więc eliminujemy impregnację i zabezpieczanie tego drewna. Ono jest już nieinteresujące dla różnego rodzaju robaków i innej zarazy.
w sposób naturalny. I kolejnym ważnym elementem w przygotowywaniu materiału i w wyborze ścinki jest jeszcze jakość lasu. Drzewo jest ścinane w lasach naturalnych, a nie plantacyjnych, ponieważ wtedy znowu ma lepszą jakość, jest odporniejsze na choroby, na uszkodzenia, na degradację naturalną, więc drewno jest pozyskiwane tylko w certyfikowanych lasach, kontrolowanych na poziomie wycinki, na poziomie regeneracji. No i dochodzimy do księżyca. Drewno do produkcji naszych prefabrykatów jest ścinane tylko w fazie ubywającego księżyca, czyli między pełnią a nowiem.
I to nie jest marketing, że to tak ładnie się nazywa.
To nie jest marketing.
Plusy tego.
W skali makro księżyc wpływa na wodę, wpływając na morze i oceany, mamy przypływy i odpływy. W skali mikro cząstki wody również reagują na grawitację księżyca poprzez zmianę układu w komórkach drewna, w komórkach wszystkiego, natomiast my się teraz zajmujemy drewnem, więc o tym opowiem. Układ komórek wody, cząstek wody w komórkach drewna i przez to w pniu, w tej fazie księżyca, w malejącym księżycu jest równomierny. Jeśli woda jest równomiernie rozłożona w pniu, to potem, kiedy suszymy taki pień, a suszymy go na placu, tak zwane w starym stylu sezonowanie, 1,5 roku, 2 lata pień leży, zanim trafi do fabryki, w odróżnieniu od szybkiego suszenia komorowego. Więc jeśli to drewno jest suszone przez 18 miesięcy i schnie sobie powoli i się delikatnie dzień po dniu kurczy, a punktem wyjścia do suszenia było równomierne rozłożenie cząstek wody, to kurczy się taki element drewniany równomiernie, nie skręca się, nie pęka, nie pojawiają się rysy, nie pojawiają się napięcia pomiędzy włóknami i uzyskujemy w taki prosty, naturalny sposób materiał o najwyższej jakości konstrukcyjnej, który nie wygnie się, nie zatrzeszczy, nie rozejdzie nam się po pół roku od używania.
Oprócz tego pomyślałem sobie, oprócz tych zalet, o których pan mówi, drewna księżycowego. Często kobiety mówią, że chciałyby gwiazdkę z nieba, to jest dalej nierealne, ale drewno księżycowe, tak żeby wtroczyć jakiś taki element z zewnątrz, to jest do załatwienia chociażby u pana. Dobra, drewno księżycowe, zbliżając się do końca, jedna rzecz mnie martwi i proszę, żeby pan też jakoś się do tego odniósł, bo jak sobie wyjedziemy ze Szczecina w dowolnym kierunku, to domków jest coraz więcej, budujemy się. Ale tych domków drewnianych mam wrażenie, że wciąż jest niewiele. Polski klient i domek drewniany i propozycja. Panie Leszku, panie Tomku, panie Zbyszku, a może drewniane budownictwo? Nie, to mi się spali, nie, to właśnie zjedzą mi jakieś robale. Skąd takie coś w Polakach i jak ich przekonać, bo te domy, o zaletach pan wspomniał, przy 10. zalecie już przestałem liczyć, mają mnóstwo plusów, ale gdzieś też pewnie jest opór, no nazwijmy to społeczeństwa. Nie, wolę tradycyjną metodą. Dlaczego tak?
Trudno mi mówić w imieniu całego społeczeństwa, ale to na co napotykam w trakcie rozmów z klientami, których często przekonuję, czasami to się nie udaje, to są jakby takie mity wynikające z niskiej jakości budownictwa drewnianego na początku jego wstępnej popularności, kiedy stosowano mokre drewno, stosowano drewno czasem nawet niestrugane, nieheblowane, po prostu byle jaki materiał, z którego na szybko montowano tanie budynki, które ocieplano styropianem, foliowano. I te budynki po jakimś czasie, oprócz tego, że trzeszczały, zaczynały pleśnieć, zaczynały śmierdzieć, zaczynały być szkodliwe dla zdrowia, ponieważ wilgoć zamknięta w ścianie, w stropie, w dachu, zafoliowana, a to drewno właśnie było mokre, na zielono impregnowane po to, żeby klient dobrze widział, że zapłacił za fajnie zaimpregnowany materiał, to to jest zielony impregnat. I na budowie można zobaczyć, że leży często na paletach zielone drewno. No to zielone drewno to jest mokre, impregnowane drewno często, nie zawsze, ale często. I jeśli to jest szybka budowa i to jest niewyschnięte drewno, to jest drewno, które się skręca, pęka, no to powstaje w ten sposób przekonanie, że to jest budownictwo drewniane i że to jest cecha stała. Nie trzeba tak robić, można po prostu mieć jakościowy materiał dobrze przygotowany i świadomie użyty, niepofoliowany, bez użycia styropianów, bez użycia pian poliuretanowych. Te wszystkie materiały pochodzenia plastikowego, chemicznego są z naszych budów wyeliminowane. To jest jedna część. Druga część, na przykład opór przed budownictwem drewnianym ze względu na zagrożenie pożarem. Jeżeli budujemy domek, konstrukcję z drobnych elementów drewnianych i wypełnione te elementy są właśnie styropianem, pianą, czyli materiałami palnymi, no to tego drewna jest tam kilkanaście procent w budynku. I te kilkanaście procent razem z plastikowym wypełnieniem, z obudowami z papieru i z płyt gipsowo-kartonowych bardzo chętnie i szybko się spalą. Nawet niepalne elementy wypełnieniowe, takie jak wełna mineralna, potrafią wzmóc pożar, ponieważ kurczą się pod wpływem temperatury, wpuszczają duże ilości powietrza do przegród i pożar się świetnie roznosi. A jeżeli budujemy z materiałów z drewna ciężkiego, pełnego, litego, to tutaj pożar jedyne, co może zrobić, to zwęglić wierzchnią warstwę, jeśli zapalą się na przykład meble w domu, ale ściana się nie zapali, bo to tak jakbyśmy nieporąbanymi pieńkami próbowali rozpalić ognisko. To się po prostu nie uda. Przyzwyczailiśmy się już trochę do tego, że mamy hale sportowe, widowiskowe o konstrukcji drewnianej i tam nam to nie przeszkadza. Markety są robione w konstrukcji drewnianej, bo drewno o dużych przekrojach się nie pali.
Więc to samo stosujemy w domu. To jest dokładnie ten sam sposób myślenia i przeliczania tego.
To ja zapytam pana, ostatnie pytanie będzie związane z marzeniami, ale marzeniami związanymi z branżą, którą pan dzisiaj promuje na targach, chociażby podczas tego spotkania.
Mhm.
Czyli jakbyśmy się spotkali za 10 lat, to będzie już 40. edycja Bud-Gryfu, to co by pan chciał, żeby przez te 10 lat w budownictwie domów drewnianych w Polsce zmieniło się w świadomości, nie wiem, w krajobrazie, jak będziemy wyjeżdżać ze Szczecina w stronę Gorzowa S3, żeby co było widać po prawej i lewej stronie tej ekspresówki?
Ja bym bardzo chciał, żeby rynek budownictwa drewnianego rozwinął się na tyle, żeby drewno było naturalną alternatywą wyboru. Czyli jeżeli ktoś ma pomysł, żeby zbudować dom, to żeby się zastanawiał, no murować czy zrobić drewniany. Teraz to takie rozważanie dotyczy tylko kilku procent kupujących i z tych kilku procent dopiero jakaś część się decyduje. A żeby to drewno stało się naturalną alternatywą i żeby rynek rozwinął się na tyle, żeby fabryki domów prefabrykowanych w większej ilości powstawały w Polsce, żebyśmy nie musieli zamawiać tego w Austrii, w Niemczech, żeby nie były to domki skandynawskie, bale fińskie, żeby to wszystko mogło powstawać u nas. Do tego potrzebny jest rynek i tego bym sobie życzył.
To ja życzę spełnienia marzeń. Pan nie może dziękować, bo to się wtedy, jak mawiają cyganki, nie sprawdzi. Jest takie podobno.
Więc zmilczę odpowiedź.
Tak. Za 10 lat się umawiamy o tej samej porze tu i zobaczymy, jak nam wyszły pańskie marzenia.
Też w sobotę?
Tak jakby panu pasowało, to w sobotę koło 13:30 będę czekał.
Zapisałem, dziękuję.
Szymon Bielenis, firma Tritop. Drodzy państwo, jesteście też ze stoiskiem, więc jeżeli pojawiły się państwu pytania, można.
Zapraszamy.
Pan Szymon w razie czego obiecał, że nawet może zostać dłużej niż trzeba i przekona państwa do tego, że dom drewniany to jest fajny pomysł, a drewno księżycowe to niezwykle fajny materiał. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Bardzo dziękuję panu, dziękuję państwu.